Hejo!
Hejo!
Z tej strony Monia i Madzia, a także nasz gość specjalny jest to Paw Patrol!
Tak! Ho, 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 ho!
Cieszysz się bardzo, Paw Patrolu?
Ho, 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 tak!
Cieszę się bardzo! Cieszę się! Nawet szczeka, zobaczcie!
Tak!
I razem dla was dzisiaj przygotowałyśmy co? Krówkę muu!
Krówkę mu!
Mamy tutaj krówkę! I będziemy chyba tutaj, ona tak chyba tutaj robi y, kubki, nie?
I doimy krówkę.
I będziemy doić krówkę!
Krówkę, mleko, miam!
No! Zaraz zobaczymy, czy to będzie fajnie, nie? Ale na pewno będzie fajnie!
Tak. Tak!
No i jeśli chcecie być na bieżąco razem z naszymi wszystkimi odcinkami, musicie kliknąć subskrybuj i jak klikniecie subskrybuj, pojawi się taki mały dzwoneczek obok tego napisu i pokaże się tam także napis, taki ogromny napis, że chcę otrzymywać powiadomienia z tego kanału.
Nie.
I to musicie także zaznaczyć.
Tak.
Prócz tego mamy jeszcze Facebooka.
Buka!
No, możecie do nas pisać poprzez stronę Facebooka i tam także zobaczycie nasze wszystkie filmy.
Tak! Te wszystkie filmy.
Tak, a my teraz przechodzimy razem z Paw Patrolem do Krówki Mu.
Do. Hał, hał.
Łapka w górę i oglądamy, nie?
Tak!
Tak! To spójrzcie, mamy już naszą krówkę.
Mu.
No i zobaczcie, jakie ma cycki. I naszym zadaniem będzie ciągnięcie jej za cycki za pomocą tej kostki.
Dymiona. Zadymiona.
I jak na przykład wylosuję sobie dwa, to muszę dwa razy pociągnąć, aż krówka nasza się wdoi.
Tak. Dwa. Dwa.
A jak i, i właśnie i z niej będzie albo wlatywało mleczko, albo, albo krowi placek, albo co?
Tak. Bo krowi placek. Albo kostka taka złota.
Właśnie, kostka złota. I za mleko samo jest tylko jeden punkt.
Tak.
Za kubkę jest minus jeden, a za to złote są dwa punkty.
Tak. Punkty.
No i zobaczymy, kto wygra.
<clears throat> Jeżeli na kostce natraficie na mu, musicie oddać kostkę graczowi.
Właśnie, musicie oddać kostkę graczowi. Tak, ja już wiem, o co chodzi. Damy radę. Tu, tu. A, da, da, da.
O, to nie wolno.
Ej, nie wolno. I krówka.
Będzie, będzie twoja kolej, będziesz doił krówkę.
To ja to już zaczynać. Zaczynamy. No to zaczynamy.
Tak, zaczynamy.
To Madzia zaczyna. Madzia, rzucaj kostką.
Tak, dobrze, dobrze.
Dawaj. No, ja patrzę, czy nie oszukujesz. Jeden tylko, jeden raz musisz tylko przekręcić.
Jeden!
Pociągnij. Ha!
Jest! Mam jeden punkt!
Dostałaś mleko! Masz jeden punkt.
Tak!
Teraz Monia. Dobrze, i teraz ja. No.
A potem piesek nasz.
Ha? Uwaga! Co ja będę miała? Też jeden raz!
Jeden!
Uwaga, uwaga! Co ja będę miała?
Pociąg.
Nic.
Wyleciało?
Nie.
Tutaj nic nie ma! No, to teraz, teraz Paw Patrol.
No, jak to?
Tak, teraz ja chcę, teraz ja!
Tak! Tak.
No to rzucaj kostką. Uwaga.
Mu.
Mu, kolejka!
O.
Niestety nie możesz iść, musisz oddać kostkę Madzi.
Siema. Następnym razem ci się uda.
No dobrze, to poczekam, takie są zasady gry.
Spokojnie. Dwa.
Dwa! Super! No. O! Jedno mleko!
Jest! Mam dwa punkty!
Jedno mleko!
Wygrywam!
No!
Uhu, dwoma punktami.
Teraz ja!
Teraz ty.
No!
O.
Dawaj. Au, au, au! Ja idę teraz do ciebie, Madziu!
Chodź! Chodź, bo wygrywam, to chodź do mnie teraz.
Uwaga!
Uuu, a pokibicujemy Monicy, Monice!
Jeden! Uwaga!
No nie.
Mi nic nie wylatuje! No nie!
Ja mam jakieś takie szczęście chyba.
Teraz ty, Madziu, dawaj!
Tak!
Uwaga! Dwa razy!
Dwa!
No! Uwaga! Ha?
No nic!
Ale to piszczy!
No ale niestety.
No!
Hał, hał, Madzia, Monika, uda ci się!
Fajnie! No nie, ja muszę oddać wam kolejkę.
O! No dobra, to teraz nasz Paw Patrol, co?
No, dawaj. Paw Patrolu, może tobie się uda.
Dawaj. Jeden!
Jeden!
Weź któregoś pociągnij.
O, wyleciało!
Jest! Trzy!
Masz krówkę, Paw Patrol!
Jest! Masz jeden punkt!
Tak! Jemu lepiej idzie niż mi, no nie!
No nie. Ale Monika, spokojnie, uda ci się.
Teraz ja.
Odpowiednie dymiono wybierz i...
Dwa! Raz i dwa!
No nie!
Mi nic nie wylatuje jak na złość, no! No nie wierzę!
Normalnie. Teraz ja.
Dwa! No! Jak wylatuje Madzi, a mi nie chce!
Jest! Trzy, trzy, jeden.
Teraz, no jeszcze raz.
Nasz pies. Monika, spokojnie, dasz radę.
Trzy! Ja mam trzy.
Weź.
Raz, dwa, trzy.
Jest kubka! Minus jeden punkt.
Ej, ja mam kupę! No nie!
O, Monika, spokojnie, będzie dobrze.
Uuu, no trudno. No, teraz ty.
Teraz trzy.
No, trzy razy.
Też mi nic nie wyleciało.
No widzisz, Madziu, nie wyleciało ci.
No, no niestety.
Teraz ja. Uwaga. Kolejkę muszę oddać wam.
O, to teraz, to teraz Paw Patrol.
Teraz Paw Patrol, tak? Ja chcę, ja chcę.
Tak! Jeden! Dawaj.
Jeden!
Jest! Paw Patrol ma dwa punkty!
Juhu, wyleciało!
Uhu!
A ja nie mam, a ja mam tylko kubkę.
Hał, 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 hał! Monia, będzie dobrze!
Jeszcze raz.
Dasz radę.
Jeden!
Tak!
Uwaga!
No nie, znowu nic nie.
Nic mi nie wyleciało!
No nie.
Teraz ty jeszcze raz. No, dawaj.
Teraz ja. Jeden!
Jeden!
Też mi nic nie wyleciało.
I nic!
I nic nie ma.
No. No dobra, to teraz ja. Nasza krówka już jest gotowa. Uwaga, ja teraz rzucam kostką i mam trzy razy aż.
Tak! Trzy. Teraz wybierz odpowiednie.
Uwaga.
Ale...
Dobra, raz, dwa, trzy.
No nie!
No nie chcę, ja mam pecha chyba dzisiaj w tej grze.
Ja, ja miałam pecha w poprzedniej grze.
No właśnie, no.
Trzy.
Trzy. No, uwaga. O, wyleciało!
Tak?
No.
Ojej!
No.
Cztery punkty mam już.
No widzisz, Madziu, teraz ja.
Tak.
Uwaga.
Jeden.
Jeden. Uwaga. No ja nie mam nic, niestety.
No nie. Teraz Paw Patrol.
Tak, teraz.
Tak! Ho, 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 ho!
Ha! No, uwaga. Ha, niestety.
O, o.
Musi dać kolejkę mi.
A chyba mi. Nie.
Mi.
Aha, tobie.
No. Teraz ja.
Tak!
Uwaga. Jeden. Teraz wezmę z dołu. No nie wyleciało. Teraz Madzia. No.
Jeden. Też mi nic nie wyleciało.
Jeden. Nie, to teraz Paw Patrol musi.
Tak! Ho, ho, ho!
Tak, Paw Patrol musi. Ej, nie wolno, zostaw, zostaw tą krówkę.
Musiałam powąchać.
Aha, no dobra. Uwaga. Dwa razy aż.
Dwa.
I nie wyleciało.
Też mu nic nie wyleciało.
Raz. No nie, mi też nic nie wylatuje. Madzia ma szczęście z Paw Patrolem, bo ja mam tylko jedno mleko i jedną kupę.
Też mi nic nie wylatuje teraz.
No, to teraz ja.
No.
Uwaga.
Też jestem zmartwiona.
Jeden. No nie chcę.
No.
Proszę bardzo.
Teraz, teraz ja.
Tak. No. Dwa razy.
Dwa.
Nie.
Też mi nic nie wylatuje.
Teraz, teraz ja, ja mam trzy razy.
Trzy. Może, może teraz.
Raz, dwa, trzy. No nie, nie chcę, jak na złość. Teraz Paw Patrol może, co?
Pa, ta, tak, tak, tak.
Paw Patrol!
Jeden. Może tobie coś wyleci.
Jeden! Nie, e, też nie.
Teraz ja.
No, teraz Madzia.
Zobaczymy. Dwa.
Dwa!
Raz. Też.
Nie.
Ja nie wiem, co to, co się dzieje, że nic nie wylatuje nam.
Hmm. Trzy! Raz, dwa, trzy. No nie chcę, a nasza krówka jeszcze nie jest wydojona.
Do końca.
No.
Jeden.
Jeden!
No.
No. No nie.
No nic nie wychodzi.
No dobra, to jeszcze raz ja. Uwaga. Oj, muszę oddać kolejkę.
O!
Spójrzcie, mam mu.
Mu, mu.
Mu. No.
Teraz Paw Patrol.
Tak.
Trzy.
Trzy!
Raz, poczekaj.
No.
Raz, dwa.
Dwa. Nie wyleciało.
Coś się, coś, coś nie wylatują nam tutaj te punkciki nasze.
A teraz ty, Madziu. No.
Jeden.
Jeden!
No nie wiem, co się dzieje.
Teraz ja. Trzy! Raz, dwa, trzy. Nie, nie chcę.
No nie. No nic nie wylatuje nam.
No, no nie wiem czemu.
Jeden. No.
Nie chcę, nie chcę.
Nie, nie chcę coś nam wylecieć.
Coś tam ta krówka się nie chce wydoić do końca.
Ani. No.
Dwa razy. Raz, dwa. Nie, e.
Nic nie.
Nie chcę nic, no.
No. Nie chcę.
Ja nie wiem dlaczego.
Y.
Dwa.
No dobra, źle rzuciłam sobie. Mogę jeszcze raz?
Aha, to jeszcze raz. Jeden.
No nie!
No nie, ja już nie wiem, ja się poddaję, a ty?
No coś... Ja, ja też.
No właśnie. Nasza gra została zakończona i wiecie co? Naszej krówce wyszły już dawno oczka, tylko my tego nie zauważyłyśmy.
A my nie, nie zauważyłyśmy.
No, w ogóle i byśmy grały i grały i grały, chyba w nieskończoność i nasza krówka by cały czas była niewydojona, nie?
Tak. No, a, tu, a tutaj nic nie... No tak.
No właśnie. I teraz ja przegrałam, Madzia wygrała i Paw Patrol ma drugie miejsce!
Sześć punktów.
No, tak!
Tak! Ho, ho, yeah!
Jeśli, jeśli film wam się podoba, zostawcie łapki w górę! Napiszcie w komentarzu, czy kiedyś doiliście krowę, bo ja doiłam kiedyś krowę taką prawdziwą, a ty?
Ja nie, niestety.
Nie, ty nie, a ja doiłam, no.
Nie.
Napiszcie, czy tak, czy nie. I zostawcie, co jeszcze, łapki w górę, to już wiecie. Zasubskrybujcie kanał o w tym miejscu i do zobaczenia, pa pa!
Pa!